Cześć dziewczyny, witam serdecznie na Stosunkowo. Jeśli się nie znamy, ja mam na imię Maxi. Miło mi Cię poznać, mam nadzieję, że ze mną zostaniesz. Jeśli do mnie wracasz, buziak, bardzo mi miło Cię widzieć ponownie. Obiecywałam w ostatnim odcinku, że pomogę Wam wykorzystać tą wiedzę. <laughs> Tą wiedzę na temat ciekawości. A jeśli nie oglądałaś tamtego odcinka, zapraszam, link jest w opisie pod spodem, pod tym filmem. No właśnie, jak wykorzystać tą wiedzę? Jak być wyzwaniem? Jak być tą kobietą tajemniczą? Ale w taki sposób, żeby nie zastanawiać się nad tym przez cały czas trwania randki, żeby nie zachodzić w głowę, bo przecież chodzi o to, żeby sobie ułatwiać, a nie utrudniać, nie? No, no to jedziemy. Kobiety moje kochane, tłumaczyłam Wam, jak działa ciekawość. Nie mamy nad tym kontroli i powiem Wam, że tak wiele osób pisze do mnie w sprawie niemoralności. Ja bym bardzo chciała być tak mądra, żeby to wymyślić, żeby być w ogóle za to odpowiedzialną osobą, ale to jest nasza natura, my tak po prostu jesteśmy skonstruowani i ciekawość każdego z nas dotyczy. Jedni są ciekawi i żądni wiedzy, drudzy chcą zrozumieć, jak działa rakieta kosmiczna, ktoś inny jest zainteresowany tym, dlaczego on się nie odzywa, na przykład. Ciekawość jest niesamowicie mocnym motorem napędowym dla człowieka. Słuchajcie, żyjemy generalnie w czasach, w których tajemniczość praktycznie umarła. Wszystko jest bezpośrednie, wszystko jest rozebrane, wszystko jest łatwo dostępne, wszystko jest szybkie. Jest w prawo, jest w lewo. Jest tak cudownie, prosto i łatwo, że aż nam się odechciewa. I to nie tylko facetom. Mi też się odechciewa. Kiedy jest za łatwo, jakoś brakuje magii, brakuje tego całego budowania napięcia. Dlatego mówię Wam i powtarzam Wam to, dziewczyny. Proszę Was, zastanawiajcie się nad kontentem, jaki wrzucacie. Ja nie mówię o tym, żeby nigdy nie dodawać zdjęcia w bikini z wakacji. Tylko żeby to zdjęcie miało inny wydźwięk. Wiecie, co mam na myśli. Apeluję, nie wysyłajcie rozebranych zdjęć do faceta. Wydaje Wam się, że to jest dokładnie to, czego on chce, bo on przecież jasno o to prosi. Ale on tak naprawdę tego wcale nie chce. Tym bardziej, jeżeli dostaje te zdjęcia od wielu facetów. Kobiet. Chociaż może od facetów też, wiecie, różnie bywa.
Słuchajcie, prawda jest taka, że nam wszystkim trochę brakuje tego challenge'u. Nie wiem jak wy, ja, ja tęsknię za tymi czasami, kiedy były niedopowiedzenia, kiedy były um, dni oczekiwania na spotkanie, bo nie było telefonów komórkowych. Ja pamiętam jeszcze te czasy, kiedy umawiałam się w poniedziałek, czekałam na piątek i, i nie było jak. I człowiek się cieszył. Nie mógł się doczekać. Więc dziewczyny, nie ułatwiajcie, nie ułatwiajcie. To nie chodzi o to, żeby być też wyzwaniem um, do takiego stopnia, żeby facet po prostu zachorował się na śmierć, bo może odpuścić rzeczywiście. Facet też potrzebuje wiedzieć, że jest pożądany, jest ważny i, i że nam się podoba. Zielone światło, o tym też Wam mówiłam. Natomiast kiedy Ty wysyłasz takie zdjęcie, to też dajesz do zrozumienia, że próbujesz zdobyć czyjąś aprobatę. Kiedy jesteś pewna siebie, nie musisz tego robić. Nie masz poczucia, że musisz się starać. I to też odnosi się do randkowania, czy do rozmów, czy do opowiadania na swój temat. Zahaczam o to, bo to jest częścią tajemniczości. Jeżeli jesteś pewna siebie, jeżeli wiesz, że jesteś niesamowitą wartością, to nie idziesz na randkę i nie wykładasz wszystkich kursów, które ukończyłaś. Nie mówisz o wszystkich swoich pasjach. Nie próbujesz zrobić wrażenia na siłę. Możesz powiedzieć, nie musisz. Możesz coś zostawić na później. Możesz być po prostu interesująca. A kiedy wszystko sprzedasz od razu, plus wyślesz swoje rozebrane zdjęcia, de facto możesz nawet nie dojść do spotkania. Bo facet już wie wszystko o tobie, a nawet cię nie spotkał. Wszystko, o czym będę dzisiaj mówiła w filmie, na różne sposoby, będzie kręciło się de facto wokół ciekawości. To to jest to, co nas kręci. Dobrze wiecie, on się nie odzywa, myślę, myślę, myślę. Chciałabym, żeby się odezwał, żeby mi wytłumaczył, ale gdyby tylko to zrobił i jak tylko to zrobi, to czujesz spokój, jest ci dobrze, jest ci miło, ale za godzinę już nie myślisz o nim. Więc ta, ten punkt kulminacyjny tej ciekawości zawsze jest wówczas, kiedy mamy do czynienia z nierozwiązaną sytuacją. Więc kiedy on może się domyślać, jak wyglądasz bez tej bluzki. Kiedy ty mu dajesz przestrzeń, żeby zadziałała jego wyobraźnia. Więc punkt pierwszy, nie wysyłasz zdjęć rozebranych. Nie wrzucasz ich te, też na Instagrama. I nie wykładasz wszystkiego na pierwszych randkach o sobie.
Nie staraj się za bardzo. Po prostu. Kwestia numer dwa. Flirt. Pytacie mnie o flirt bardzo często. Nie starajcie się flirtować na siłę. Flirt to jest naturalna kolej rzeczy, która po prostu samoistnie dzieje się, kiedy jest chemia, kiedy jest atrakcja między dwojgiem ludzi. Pytanie, w jaki sposób flirtujemy. Mężczyźni czasami są bardzo bezpośredni. Pytanie, czy jeśli on zapyta wprost, to czy ty odpowiesz wprost? Czy uda ci się w delikatny, subtelny, kobiecy sposób obrócić sytuację na twoją korzyść? Flirt to sztuka dwuznaczności. To sztuka budowania napięcia bez mówienia o rzeczach wprost. To jest flirt, który będzie interesujący, który będzie ciekawy, który będzie zaskakujący. Bo tak jak mówiłam na początku, dzisiaj wszystko jest proste. Na tacy. Wystarczy wyciągnąć rękę albo kliknąć na telefonie. Więc spróbujcie być kobiece, subtelne i delikatne. Słodkie, miłe, przyjazne, ale nie wulgarne. Kobiety, wiem, kobiety, że chcecie przykłady konkretne, wiem, że chcecie przykłady konkretne, będą w, po prostu w osobnym filmie, tak się umówmy. A dzisiaj podrzucę Wam najprostszy, najszybszy sposób na to, żeby odpisać coś do faceta, który jest zbyt bez-, bezpośredni, zbyt wulgarny i zbyt seksualny, mówiąc wprost. Naprawdę zapytałeś mnie o moje rozbierane zdjęcia? Przecinek. Serio? Serio? I tutaj kolejny raz mamy podbudowaną ciekawość. Bo w tym momencie facet zacznie wątpić w to, co zrobił. Zacznie pytać się sam siebie, ej, co ja zrobiłem? Rzeczywiście przesadziłem. Byłem zbyt bezpośredni. Może to działało z innymi kobietami, ale z tą nie. Ups. I zaczyna wątpić sam w siebie. Troszeczkę mu tą pewność siebie podcinamy i on zaczyna główkować, zaczyna się zastanawiać, zaczyna być ciekawy, w jaki sposób może dotrzeć do ciebie. I to słowo serio możecie wykorzystać w każdej sytuacji. Naprawdę zapraszasz mnie do siebie, do domu na pierwszą randkę? Serio? Naprawdę chcesz, żebym ci wysłała rozebrane zdjęcie? Serio? To jest tak proste i uwierzcie mi, zawsze wyjdziecie cudownie z twarzą z każdej takiej sytuacji, w której czujecie się niekomfortowo po prostu, dziewczyny. Zapamiętajcie słowo serio. Kolejny prosty sposób na wzbudzenie tej ciekawości i aurę tajemniczości, o którą tak często mnie pytacie, to jest po prostu nieodpowiadanie wprost na pytanie. Czego szukasz? Szukam e, związku poważnego, nie zawracać mi proszę głowy, nie chcę marnować czasu, chciałabym mieć męża i dwójkę dzieci oraz psa.
To nie jest flirt, to nie jest sexy. Zresztą, skąd wiesz, czy chcesz tego akurat od tego faceta? Szczególnie jeżeli to jest pierwsza randka i w ogóle się nie znacie. De facto, wiesz, nie wiem, czego szukam. Nie znam cię. A to zależy chyba od osoby. Niby coś mówisz, odpowiadasz, ale zupełnie nie wyjaśniasz tematu. Facet się zastanawia, nie może cię rozgryźć. Pamiętajcie, że to też jest doskonały sposób na to, żeby troszeczkę uniknąć playerskich gier, bo kiedy spotkasz playera, gościa, który ma nieszczere intencje i powiesz mu, czego chcesz, uwierz mi, on będzie tym wszystkim. On naprawdę będzie tym wszystkim. Nagle okaże się, że macie tyle wspólnego. I później piszesz do mnie i masz ze mną konsultację i mówisz, że to był pan idealny, że to był ten jedyny i że ty go znasz i że ty go kochałaś i że ty nie wierzysz w to, co się stało, bo on się nie odzywa od dwóch tygodni. To jest to, za dużo mu na swój temat powiedziałaś. Przy okazji mówiąc dużo o sobie i opowiadając o wszystkich swoich sekretach, tajemnicach na początku, dziewczyny, w międzyczasie sprzedajemy nasze słabości. Co bardziej wprawiony gracz po prostu to wykorzysta. To też jest niesamowita, yy, niesamowita umiejętność, kiedy my potrafimy te słabości w facecie wyczuć i z kolei my potrafimy to wykorzystać. Przykład? Facet jest twardzielem. Facet jest um, alfa, co to nie on. Ale słucha bardzo romantycznej muzyki. Na przykład. Wtedy wiesz. Wtedy wiesz, że w środku gdzieś tam jest dusza romantyka. To jest jego słaba strona. I to jest to, to, to shadow side, które my ukrywamy przed światem. Każdy z nas ma fasadę. Słuchajcie, ja już teraz nie wierzę w to, że ktokolwiek z nas tak naprawdę pokazuje wszystko, co ma w środku. Wszyscy mamy lęki, strachy, każdy z nas ma niepewność siebie gdzieś na jakiejś płaszczyźnie. Więc po prostu zapamiętaj, mniej znaczy więcej. Nie mów tak dużo o sobie. Nie próbuj zrobić dobrego wrażenia. Nie próbuj wygrać, nie próbuj oczarować. To nie jest twoja rola. Ty tam idziesz poznać się, spędzić miło czas i naprawdę, dziewczyny, ten small talk to jest fantastyczna kwestia. Można rozmawiać o wielu kwestiach nie dotyczących ciebie albo nie wnikających tak głęboko. Nie opowiadaj na pierwszej, nawet na pierwszych trzech randkach wszystkiego o sobie. Kolejne proste triki na to, jak być bardziej wyzwaniem dla mężczyzny, jak spowodować, żeby się zastanawiał, żeby był ciekawy, to skupienie się na swojej własnej energii. Kiedy idziemy na randkę, jesteśmy podekscytowane, jesteśmy zestresowane i chcemy wypaść dobrze. Podświadomie mamy energię, która stara się kogoś zdobyć, przekonać do siebie.
W takich sytuacjach warto jest naprawdę skupić się na oddechu. Mówiłam to już nie, nie raz. To jest magiczny trik. Jak tylko zaczynasz skupić, skupiać się na oddechu i zaczynasz oddychać powoli, całe Twoje ciało inaczej wygląda, jest bardziej zrelaksowane, nie ma potoku słów, nie ma gonitwy myśli, jesteś bardziej obecna, jesteś bardziej tu i teraz. Jesteś bardziej w chwili, w momencie. Jesteś bardziej z tym mężczyzną. To jest magiczny trik. Musicie, musicie to stosować w swoim życiu. Dziewczyny, ja odkąd zaczęłam to stosować, mówię inaczej, zachowuję się inaczej, mam po prostu inną energię i ja to czuję, ja jestem bardziej spokojna i mi to też dobrze zrobiło. Także to jest coś, czego nie stosuje wiele kobiet. Wiele kobiet jest cały czas w dynamice, w energii, potok słów. Nie dajemy nawet ciszy wybrzmieć na randce, bo czujemy się niekomfortowo, bo cały czas powinniśmy o czymś rozmawiać, przecież musimy zrobić dobre wrażenie i porozmawiać jeszcze o tym i o pogodzie. A czasami wystarczy wziąć oddech, popatrzeć na kogoś, uśmiechnąć się. I to jest też flirt. Przecież większość komunikacji tak jest pozawerbalna. Uwierzcie mi, dziewczyny. To są naprawdę niezłe smaczki, także korzystajcie z tego, dziewczyny, bierzcie i próbujcie. Naprawdę. Ja mówię Wam z doświadczenia. Kolejna <laughs> kwestia, o której chcę powiedzieć, to jest poker face. To jest poker face. Ja wiem, że, że był, była taka moda, nie wiem, było takie przekonanie, że każdy facet chce mieć taką roz, roześmianą dziewczynę, która jest zawsze pozytywna i uśmiechnięta. No, każdy chce się otaczać osobą pozytywną, ludźmi, którzy mają w sobie tą e, dynamikę i energię. Ale kiedy jesteśmy na randce z kimś, kto non-stop się uśmiecha i śmieje się z każdego żartu, nawet z tego, który nie jest śmieszny, to nawet nie możemy wyczuć, czy ta osoba tak naprawdę dobrze się bawi, bo nie ma kontrastu między emocjami. Jest to bardzo płaskie. Jest to niby dobre, ale nie jest to ciekawe. Nie ma ciekawości, to nie jest interesujące. Nikt z nas nie chce być z osobą, która ma tylko jedną emocję. Ale podświadomie, kiedy idziemy na tą randkę i chcemy zrobić świetne wrażenie, to jesteśmy po prostu tak pozytywne. Naprawdę, jest super. <laughs> No nie. No nie.
Jest miło, jak jest miło. Jest mnóstwo różnych uśmiechów, które też przekazują różne informacje. Kiedy żart jest naprawdę zabawny, to zaśmiej się. Ale uśmiech to jest walidacja. Pamiętaj, że zawsze, kiedy się uśmiechasz, facet dostaje informację: działam, działam, daję radę, wszystko jest okej. Kiedy facet dostaje taką informację przez cały czas trwania randki, to nie jesteś dla niego wyzwaniem. Ja wiem, że to jest taka mała rzecz, taka mała rzecz, ale tak to się kończy. I później ty pytasz mnie, Maxi, ale ja miałam wrażenie, że ta randka była cudowna. My się cały czas śmialiśmy. On się nie odezwał. Dlaczego? No bo było po prostu płasko. Nie było interesująco. Nie ma tej ciekawości. Mówię wam, dziewczyny, wy musicie też potrafić być asertywne, powiedzieć komuś, ej, to był straszny suchar, wiesz? Wiesz, nie chcę cię urazić, ale to mi się też nie spodobało. Mówcie, bądźcie sobą, pokażcie facetowi troszeczkę tej drugiej strony. Każda z nas ją ma, my nie jesteśmy tylko dobre. My potrafimy być sarkastyczne. Wiecie dobrze, o czym mówię, bo z kolegami, gdzie nie ma presji, gdzie nie ma stresu, gdzie jest luz, świetnie wam to idzie. Poker face. Czasami nie musisz pokazywać żadnych emocji. Bądź neutralna. Kiedy twoja twarz nie wyraża żadnej emocji, jest dokładnie taka, już sama ta twarz powoduje, że facet się stara. Stara się w jakikolwiek sposób odczytać twoje emocje. To jak, jak ty się czujesz. Czy tobie się randka podoba, czy tobie się randka nie podoba. Czy to, co robi, to działa, czy nie. Czy on robi na tobie wrażenie. Więc od czasu do czasu pozwól sobie na łyka herbaty, poker face i ciszę. Skup się na oddechu. Rób takie stop klatki w tej randce, które pozwolą ci wyluzować się i skupić się na takim zen wewnętrznym. Bardzo fajną metodą też jest myślenie o tym, jak ja się czuję. Zazwyczaj dziewczyny, jak idziecie na randki, jak poznajecie facetów, myślicie o tym, jak on się czuje. Czy ja mu się podobam? Czy mu się podoba na randce? Czy ja jestem wystarczająco dobra dla niego? Odwróćcie to pytanie. Przejmijcie znowu energię całą do siebie. Jak ja się czuję? Czy mi jest tutaj dobrze? Czy on mi się podoba? O czym on mówi? Jak on mnie traktuje? Czy on mi przerywa? Z ciekawością będą się wiązały wszystkie te hot and cold.
Więc jeżeli chcecie troszeczkę podkręcić atmosferę, możecie pokazywać ciepło i nawet polecam pokazywać ciepło i przytulać się i mieć w sobie kobiecą, cudowną energię. Ale nie mówić. Nie mówić. Tak zależy mi. Wszystko pokazujecie. Pokazujecie to mową ciała, pokazujecie to sposobem, w jaki patrzycie na faceta. Więc nie musicie mówić wszystkiego, nie wszystko musi być oczywiste. Więc polecam Wam zrobić taki hot and cold. Cold w mowie i hot w zachowaniu. Przytulanie, masaż głowy, drapanie po karku, drapanie po plecach. To wszystko to są bardzo ciepłe kobiece sposoby na to, żeby wyrazić uczucia i żeby budować więź emocjonalno-fizyczną z mężczyzną. Niekoniecznie musi być seks do tego. Mało tego, myślę, że facetom brakuje właśnie tego elementu. Mamy tak dużo friends with benefits, że mamy ten seks i mamy wycieczki górskie albo rowery wspólne, a nie ma tego przytulania się, tego takiego momentu, w którym mężczyzna też się czuje trochę zaopiekowany przez tą kobiecą energię. Więc jak najbardziej to polecam, natomiast nie musicie e, robić takiego stuprocentowego potwierdzenia. Tak, jesteś dla mnie ważny, zależy mi na tobie, chcę się z tobą widzieć, chcę cię przytulać, chcę się z tobą kochać i wszystko dla ciebie. Jeżeli już pokazujesz to swoim ciałem i jesteś otwarta i ciepła, nie musisz o tym mówić. O tej metodzie mówiłam w Q and A, ale umówmy się, Q and A to wyzwanie, to jest film, a nawet dwa, <laughs> więc przypomnijmy. Metoda lustra. Jeżeli facet się nie odzywa dwa dni, to nie odzywaj się dwa dni. Jeśli on robi tak, to ty robisz tak. Jeśli on nie chce z tobą rozmawiać, to nie dzwoń do niego. Ja nie mówię, wiecie dziewczyny, tu są bardzo e, delikatne niuanse. Czasami facet się nie odzywa po raz pierwszy, są trzy dni przerwy, cały czas wyciągał rękę, regularnie pisał i dzwonił przez jakiś tam moment. Możesz do niego zadzwonić. Ale jeżeli regularnie facet znika na kilkanaście dni, za każdym razem, to nie możesz być tą osobą, która inicjuje kontakt po tych przerwach. dziesięć dni przerwy, dziesięć dni przerwy. Po prostu zachowuj się jak lustro, w którym odbija się jego zachowanie. W taki sposób on będzie się też zastanawiał nad tym, czy jesteś zainteresowana, czy nie. Bo można powiedzieć, że kopiujesz jego ruchy. Więc jeżeli jego ruchy sprawiają, że ty się zastanawiasz, twoje ruchy niech sprawią, że on też będzie się zastanawiał. Kobiety, podsumowując, pamiętajcie, że ciekawość ma niezwykłą moc i jest magiczna. Um, nie lubię tego takiego określania niemoralności moich, mianem manipulacji, gierek i tego wszystkiego wstrętnego i złego, bo tak naprawdę każdy z nas chce tej ciekawości. Tak jak mówiłam Wam na początku, mi osobiście tego brakuje. Ja lubię, jak ktoś jest zajęty, jak mogę się za kimś tęsknić albo zastanawiać się nad tym, kim ten ktoś jest i poznawać go powoli. Więc nie odbierajmy sobie tej przyjemności. Jak wiecie, dziewczyny, bo doświadczyłyście tego nieraz. Jaką siłę ma ta ciekawość? Jak on znika bez słowa i o niczym innym nie możesz myśleć, tylko o tym dlaczego. Wykorzystaj to. Temat jest tak szeroki, że mogłabym mówić w nieskończoność. Upraszczając, zastanów się, co zazwyczaj powoduje, że Ty się zastanawiasz. I wykorzystaj to. Uczmy się od najlepszych dziewczyny. Uczmy się od chłopaków. Dzięki, chłopcy. Dzięki. Pozdrawiamy. To tyle. Proste sposoby. Serio? Poker face. Oddech. Bycie bardziej wycofaną, jeżeli chodzi o opowiadanie o sobie. Bardzo prosto e, to przychodzi nam łatwo, kiedy dajemy się facetowi wygadać. Mężczyźni też lubią opowiadać o sobie. Pozwólmy im na to. Niech on przejmie inicjatywę, niech mówi o sobie. Nie musimy grać pierwszych skrzypiec zawsze. Naprawdę, wyluzujcie się, dziewczyny. Im mniej powiecie, tym tak naprawdę lepiej. Na tych pierwszych randkach. Zobaczycie z czasem, mężczyzna będzie po prostu ciekawy. Jeżeli to się nie uaktywni, no to znaczy, że facet nie jest wart waszego czasu. Ale pierwsza, druga randka, wyluzujcie się, skupcie się na swoim oddechu i nie próbujcie zrobić wrażenia na siłę. Jesteście wystarczająco dobre. Nie musicie wysyłać zdjęć. Nie musicie zdobywać nikogo. To nie jest wasza rola. Bądźcie sobą, dajcie się poznać takimi kobietami, jakimi jesteście, w naturalny sposób i w spokojny sposób, bez tej dynamiki, bez tego uśmiechu przyklejonego na stałe. No i tak, dziewczyny, w ten sposób będziecie inne, w ten sposób będziecie bardziej tajemnicze, interesujące. Proszę bardzo, wszystko dla Was. Dziewczyny, pozdrawiam Was serdecznie. Jeżeli macie ochotę na konsultację ze mną, wszystkie informacje pod spodem. Zapraszam Was również na mojego Instagrama stosunkowo i na kolejny odcinek oczywiście. Do zobaczenia, buziaki. Mua!